Folli mierzy wilgotność powietrza. Najbardziej gorące i wilgotne miejsca na świecie znajdują się na wybrzeżach Azji Południowo-Wschodniej, w pobliżu równika. Osobom nieprzyzwyczajonym do ciężkiego, przesyconego wilgocią i często nieruchomego powietrza żyje się w takim środowisku bardzo trudno. Wilgotność powietrza, czyli ilość zawartej w nim pary wodnej, jest tam wysoka, ponieważ pod wpływem ciepła powietrze absorbuje wodę parującą z mórz i oceanów. W strefach zimnych powietrze jest relatywnie suche. Ludzie nauczyli się mierzyć wilgotność powietrza dopiero w XVII wieku. Co prawda Leonardo da Vinci w latach 40. XV wieku zaprojektował prymitywny wilgotnościomierz. Jednak pierwszy działający przyrząd służący do pomiaru poziomu wilgoci w powietrzu skonstruował w 1664 roku włoski naukowiec Francesco Folli 1624-1685. Wynalazek Folliego było to kunsztownie zdobione urządzenie z mosiądzu, w którym rolę higroskopijnego, absorbującego wilgoć wskaźnika pełniła papierowa wstęga. Pod wpływem różnic w zawartości pary wodnej w powietrzu długość wstęgi ulegała zmianie, a prosty system mechaniczny przesuwał wskaźnik centralnie umieszczonej mosiężnej tarczy ze skalą. Niektóre współczesne wilgotnościomierze nadal działają w oparciu o tę samą zasadę, tyle że zwykle zamiast papieru wykorzystuje się w nich jasny ludzki włos. Wydłuża się on i kurczy zależnie od zawartości wilgoci w powietrzu, w otoczeniu. Obecnie istnieje wiele typów wilgotnościomierzy. Najbardziej rozpowszechniony jest psychrometr, w którym porównywane są odczyty dwóch termometrów, suchego i zanurzonego w wodzie. Inne, półprzewodnikowe, mierzą zmiany w oporze elektrycznym, na który wpływa wilgotność powietrza.